Dzień dobry, Paweł Sołtys, witam. Żeby nie było wątpliwości, to naprawdę ja. Pamiętajcie o maseczkach i na zakrywaniu twarzy. Zapraszam na podsumowanie tygodnia na bankier.pl, rynkowe podsumowanie wyjątkowo interesującego tygodnia rynkowo. Ze mną jest Piotr Kuczyński, po mojej lewej, analityk. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Maski zdejm, bo jesteśmy jednak w przestrzeni domowej.
No ja jestem w przestrzeni domowej.
Tak jest, mimo że w miejscu publicznym, jakim jest bankier.pl. Serdecznie, serdecznie witamy wszystkich naszych widzów na Facebooku. Czekamy na Wasze pytania, jak co tydzień dajcie znać, czy nas widać i słychać. Tak jak powiedziałem, bardzo interesujący tydzień za nami, będzie co podsumowywać. Czy wszystko ok u Pana, Panie Piotrze? Jak zdrowie, jak samopoczucie, morale?
Bez zmiany. Przez ten tydzień nic się nie zmieniło. Znaczy postarzałem się, ale oprócz tego to nic.
A czy to jest efekt świąt wielkanocnych? To ten efekt starzenia, czy...
Że się postarzałem? Nie, no efekt tego, że wczoraj miałem urodziny po prostu.
No i właśnie. Byliśmy świadomi tego faktu, gdyż jak wiedzą starzy, nie starzy właśnie, regularnie nas oglądający w różnym wieku, niekoniecznie starzy, młodzi również, Piotr Kuczyński ma urodziny dokładnie tego samego dnia, co warszawska giełda. I w związku z tym najserdeczniejsze życzenia urodzinowe od nas, prezent elektroniczny, no takie mamy czasy, więc takiego animowanego gifa zechce pan przyjąć w ramach prezentu.
Tak jest, zgadza się. Super, już przyjmuję i dziękuję. Super.
Wszystkiego najlepszego. Czy to będzie zbyt wyświechtane, jeżeli będę życzył panu zdrowia, czy mam się wysilić mocniej?
Dzięki. Nie, nie, nie. Przede wszystkim zdrowia. Reszta jest jakoś tam mniej więcej. A zdrowia to no w tym wieku zawsze potrzebne. 7 dych to już taki wymiar poważny, <laughs> to powiedział.
No, proszę, proszę pana, pan powiedział, że tutaj wszystko jest jakieś takie mniej więcej. No to my sobie podsumujemy, co było takie mniej więcej w tym tygodniu. Zerkał pan na wykres ceny ropy może?
Znaczy, no, mam tu przed nosem w tej chwili, pokazuje mi 8% spadku na 18,30 i gwałtownie szukałem wszędzie powodów tego spadku. Nie znalazłem, za to wiem, że akurat następuje teraz przełom nie kwartałów, przełom kontraktów Akurat one wygasają. To jest ta seria, która już jest mniejszym popytem się cieszy. Ta seria, która będzie działała od poniedziałku, no to ona pokazuje 25 dolarów, a nie 18. Także poczekajmy <laughs> spokojnie do poniedziałku. Obawiam się, że w poniedziałek zobaczymy cudowny wzrost o 7%. No ale może się mylę.
Przed momentem na ekranie widzieliście wykres ropy europejskiej typu Brent, która w tej chwili mniej więcej po 27 dolarów za baryłkę, natomiast ropa amerykańska właśnie 18. Tak jak się spojrzy na ostatnie, no powiedzmy 2 tygodnie, to jednak rozjazd między WTI a Brentem jest wyraźny.
No tak, tylko jak mówię, panie redaktorze, jak mówię, wszedłem sobie na bo pan obserwuje pewnie tam, gdzie ja obserwuję, ale wszedłem sobie na specjalistyczny, nie podam tej chwili linku, bo nie zapamiętałem, specjalistyczny portal, który zajmuje się tylko ropą, ma ceny ze wszystkich miejsc, z Omanu, nie Omanu, z Meksyku, wszędzie. I ropa WTI tam kosztuje 25 dolarów, więc jak mówię, to jest kwestia wyłącznie kontraktów. W poniedziałek się wszystko ujednolici i wtedy czy 25 WTI, a 27 czy 28 Brent, to będzie wszystko jasne i zrozumiałe i łatwo wytłumaczalne.
Tak
Także nie ekscytowałbym się.
czy owak, panie Piotrze, rozmawialiśmy tydzień temu, tuż przed świętami, na temat tych porozumień Meksykanów, którzy trochę hamletyzowali z tym porozumieniem. W końcu to porozumienie udało się dobić, no i wzrostu cen ropy jakoś specjalnie nie widać.
Znaczy nie było widać nie tyle wzrostu, tylko było widać spadki cen ropy, bo przed tym porozumieniem
Chciałem to ująć tak eufemistycznie, jak mogę.
tak jest, ropa drożała i to całkiem mocno drożała, a po tym porozumieniu zaczęła, jak już wszyscy się dogadali, podpisali, tak OPEC Plus się dogadał, Saudowie z Rosjanami, wszystko już było dogadane, to ropa się powzięła i zwaliła i zaczęła testować dno z marca. No, mówi się po prostu o tym, że to cięcie, te niecałe 10 milionów baryłek dziennie, to cięcie jest za małe, że powinno być dużo, dużo większe, że magazyny są po brzegi napełnione ropą, że nie ma kto jej na razie kupować. No ja w dalszym ciągu uważam, że ta cena długo się nie utrzyma, jeżeli zobaczymy rozwój, zobaczymy powrót gospodarki, czyli odmrażanie gospodarek, na co się powoli zanosi i pewno będziemy na ten temat też mówili. Więc myślę, że ja uważam, że ropa będzie drożała, a już i te 20 parę to chyba jest jednak dół. To nie radziłbym patrzeć na to 18, to jest pod puchę.
Dobra. Tak, dobrze pan odgadł. Nie wiem, czy przeczytał pan po prostu opis naszego spotkania, bo dokładnie od tego wyszedłem, że Wielkanoc była taką granicą poniekąd, która wyznaczyła w bardzo wielu krajach rozmaite konferencje prasowe, rozporządzenia i okólniki dotyczące tego, jak wyglądać będzie restart gospodarek w poszczególnych krajach. Restart, chociaż właściwie można byłoby powiedzieć, że tak naprawdę nowe otwarcie, nowy w ogóle ład gospodarczy w nowych warunkach, w nowym reżimie. Czy te scenariusze, które kreślą różne rządy, są zgodne z, uważa pan, z takim powszechnym oczekiwaniem inwestorów na temat tego, co wydarzy się w światowej gospodarce, czy jednak widzimy narastanie obaw?
Wszystko zależy od tego, jaki to jest kraj, bo jeżeli patrzymy na Danię, gdzie ten powrót gospodarki jest chyba najszybszy, ja nie mówię o Szwecji, bo tam jest zupełnie inna sytuacja, ale Danię, kiedy już oni mówią o powrocie dzieci do szkół na przykład, co naprawdę pomoże gospodarce bardzo, dlatego że rodziców uwolni, to jest jeden, tak powiem, jeden kraniec tego uwalniania gospodarki, a drugim niestety jesteśmy my, bo to, że my nie mogli pobiegać, jak ktoś lubi biegać po lesie czy po parku, i będzie rozsądniejsze ograniczenie odnośnie pójścia do sklepu, ma to zależeć od powierzchni tego sklepu, i że młodzież 17-letnia na przykład będzie mogła wyjść z psem, no to sorry Winnetou, ale to żadne odmrożenie gospodarki, to po prostu usunięcie najbardziej oczywistych absurdów i nic więcej. Wszyscy czekamy, co będzie dalej. Niby zostały jakieś tam 3 etapy zarysowane, ale te etapy są bez dat.
To nawet 4.
No,
6,8% recesji w pierwszym kwartale w Chinach. Czy tego typu informacje, które przecież będą napływać z różnych gospodarek, będą oddziaływać na świadomość inwestorów i przełożą się na rynki? Jak pan ocenia?
ja tego nie widzę, bo widzieli Państwo w trakcie tego tygodnia fatalne dane publikowane w Stanach Zjednoczonych, naprawdę bardzo złe. No, to najgorszy w historii jakiś tam odczyt z Nowego Jorku, dramatyczny odczyt z Filadelfii. No w ogóle wszystko było źle, wszystko nie tak. Rzeczywiście indeksy trochę spadły, w Stanach trochę, bo 2,2 to w tej chwili uważa się za niewielki spadek. W Europie to były 4% spadki, więc można powiedzieć, że to działało. Ale później wszystko się uspokoiło, zaczęło wszystko wracać do poprzedniego stanu, a teraz jak widzimy znowu pełen entuzjazm. Także duża zmienność oczywiście. Ta publikacja tych danych na chwilę otrzeźwia, a później się mówi, ok, one są fatalne, ale będzie lepiej. No jeżeli rzeczywiście będzie lekarstwo znalezione, no bo nie wiem, Mówiliśmy o tym czy nie, bo przez te przerwy już nie pamiętam, o czym żeśmy mówili, ale chyba żeśmy nie mówili, że dzisiejszy entuzjazm to przede wszystkim, no okej, ale chyba żeśmy nie mówili.
Można powtórzyć.
Ja byłem przedtem w innej telewizji i tam chyba to mówiłem. Dzisiejszy entuzjazm to są nie tyle zapowiedzi pana Trumpa, że w ciągu 3, 4 tygodni coś tam się będzie działo, a tak naprawdę to będą decydowały Stany same o sobie i to wbrew jego żądaniom zostało w końcu uznane, że on takich praw nie ma, że królem nie jest. W związku z tym to nie o to raczej chodzi. Chyba raczej chodzi rzeczywiście o informację, która pojawiła się późno po zamknięciu giełdy na Wall Street i chodziło o to, że lekarstwo firmy Gilead, ona się tak dziwnie wymawia, sprawdzałem, Gilead Sciences, Remdesivir się to nazywa, ma jakieś rewelacyjne skutki, podobno wręcz rewelacyjne i to nie jest informacja z firmy, tylko jest informacja z Uniwersytetu Medycznego w Chicago, który badał ten lek. Ponoć rzeczywiście ludzie potraktowani tym lekiem gwałtownie i bardzo szybko zdrowieją. Więc jeżeli by to była prawda, ja podkreślam, że jeżeli, dlatego że no wiadomo, jak to może być, czasami się okazuje, że taki lek jest cudem, a później się nagle stwierdza, że nie, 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 to aż tak dobrze nie jest. Ale gdyby to była prawda, no to by znaczyło, że nie tylko Gilead sobie zyska, no bo po sesji drożały akcje o 16% tej firmy, nie tylko oni zyskają, ale cały świat zyska i wtedy podstawa do takiego optymizmu, który dzisiaj widzimy na giełdach, byłaby całkiem usprawiedliwiona.
Patrzę również na tę perspektywę tych spływających danych trochę w innym kontekście. Oprócz danych ze sfery realnej, które no, tak jak dane o bezrobociu były w Stanach Zjednoczonych, były przyjmowane trochę wzruszeniem ramion przez rynek, przez Wall Street, tak już raporty kwartalne ze spółek tak przyjmowane być nie muszą. Pytanie, czy rozpoczęty właśnie również po Wielkanocy sezon publikacji wyników amerykańskich spółek nie odwróci trochę nastrojów właśnie za oceanem.
No tak, wyniki banków, bo to przede wszystkim banki, wtorek, środa, to chyba i czwartek też, tak, bo Morgan Stanley chyba był w czwartek, to wyniki banków oczywiście były paskudne, fatalne, to jest jasne, tyle że oczywiście Wall Street grała dalej swoją grę, to znaczy podajemy niższe prognozy, a potem się okazuje, są nieco lepsze wyniki. No i tak było zazwyczaj tym razem, chociaż akcje banków jednak taniały.
Ale z drugiej strony mieliśmy Nasdaq, który zachowuje się rewelacyjnie, a dlaczego? No to wiadomo, no tam są spółki, które są mniej zależne od realnej produkcji. No takie spółki jak Netflix czy Amazon.com, one na tej pandemii wręcz zyskują, bo z oczywistych powodów jesteśmy zamknięci w domach i korzystamy ze zdalnego zakupu, z filmów i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym branża ta wysokich technologii reprezentowana przez Nasdaq zachowuje się znakomicie. Nawet w tym dniu, kiedy indeksy w Stanach spadły, to Nasdaq stracił 1,4%, a następnego dnia cały ten spadek spokojnie odrobił.
Pytam o to, ponieważ sporo pojawia się głosów, również wśród analityków, ale pytają też o to widzowie, drobni inwestorzy, a widzimy też spore zainteresowanie tematami giełdowymi, rekordowe też otwarcie, jeżeli chodzi o rachunki maklerskie, o czym pisaliśmy w Pulsie Biznesu. Czy nie ma gdzieś takiej opcji na drugie dno giełdowe, nie to, które widzieliśmy pod koniec marca, tylko kolejne w momencie, kiedy będzie weryfikacja tych założeń, że jednak jakaś ta gospodarka będzie się kręcić światowa i w poszczególnych krajach też.
No to trafił pan w sam punkt, bo rzeczywiście jest tutaj duży znak zapytania. Dlaczego? Dlatego, że właściwie już wszyscy w cudzysłowie, no jak wszyscy, to znaczy za 80-90%, ale będę używał słowa wszyscy. Wszyscy zaczynają twierdzić, że tego drugiego dna nie będzie, czyli tego zejścia, przetestowania marcowego dołka na giełdzie amerykańskiej, ale nie tylko amerykańskiej, nie będzie. Nawet Goldman Sachs zmienił swoje zdanie, bo on twierdził właśnie, analitycy tego banku twierdzili, że taki powtórny test tego dołka powinien się odbyć, a teraz od paru dni mówią, że nie, ten dołek rzeczywiście był w marcu i to jest koniec, niżej już nie zejdziemy. To jest niepokojące dlaczego? Dlatego, że jak wszyscy, mówię umowni wszyscy, tak mówią, to dusza kontrarianina się budzi i on, ten kontrarianin mówi, cholera, jak wszyscy tak mówią, to nie może to tak być. No i tu jest znak zapytania. Według mnie tym znakiem zapytania
A ten pierwiastek w pana duszy oczywiście drzemie.
kontrarianina jak najbardziej, prawie we wszystkich domenach, że tak <laughs> powiem, życia. No więc jeżeli chodzi o właśnie o to, to ja bym powiedział w ten sposób, że odpowie nam na to jesień. Nie spodziewam się retestu, czyli powtórnego testu latem czy wiosną tym bardziej. Raczej spodziewam się od takiego, raczej litery V nawet na giełdach się spodziewam, czyli dosyć szybkiego wzrostu.
A to, czy po tym wzroście nastąpi duży spadek, no to właśnie odpowie nam jesień, a jesienią to zobaczymy, czy będzie powrót choroby, czy nie, bo wielu epidemiologów mówi, że będzie ta wznowa tak zwana, że znowu uderzy wirus i nam szyki popsuje. Dlatego można się spodziewać, że na przykład latem, gdzieś tak koło sierpnia, zacznie się korekta wzrostów w oczekiwaniu na jesień. To jest całkowicie możliwe. Ale do sierpnia to mamy jeszcze kupę czasu. Kupę czasu do sierpnia.
O, jak najbardziej. Jak najbardziej. Czyli krótko mówiąc, przyjmujemy robocze założenie, że na razie rynki będą trwały przy tym scenariuszu, że jednak nie jest tak źle, jak mogłoby się wydawać i no, to też widzieliśmy w ostatnim tygodniu na giełdach, brak jakiejś dużej zmienności.
Ta, no zmienność jakaś tam jest, no 4% w dół, procent do góry, to nie można powiedzieć, że nie ma zmienności.
No i oczywiście.
Zmienność jest, ona z nami pozostanie, ale ja mam takie wrażenie, odczucie, że indeksy będą posuwały się przy tej zmienności, ale do góry. Im bardziej będzie ustępowała choroba, im bardziej będą się otwierały gospodarki, tym mocniejsze będą giełdy. Dlatego ja oczekuję litery V na giełdach, co nie znaczy, że oczekuję tej litery V w gospodarkach, bo z tym może być dużo gorzej.
Na pewno. Co z walutami, panie Piotrze? Bo patrząc na sytuację na euro-dolarze, no to gdzieś tam zaczynamy poruszać się już w tym takim kanale tej nowej równowagi po właśnie dużo większej zmienności, jaką obserwowaliśmy w końcówce marca czy na początku kwietnia. No to w tej chwili jesteśmy gdzieś tam w tych okolicach 1,07, 1,08, 1,09, tak? I co dalej?
No tak, w tej chwili wydaje się, że euro-dolar wraca do trendu spadkowego. Od kilku dni to widać bardzo wyraźnie. Umacnia się dolar w stosunku do euro. Myślę, że dlatego i tym razem to nie chodzi o strach, bo zazwyczaj, właściwie to jest tak, jak jest strach, to dolar się umacnia. Jak strachu nie ma, a widać, że gospodarka amerykańska może szybciej ruszyć, to dolar też się umacnia. Czyli wszystko wskazuje na dolara jako wygranego w tej grze na walucie. I co mnie nieco martwi, ale tak to na razie wygląda. Poza tym dramatyczne pani szefowej Komisji Europejskiej, pani von der Leyen, te dramatyczny apel mówiący, że o tym, że przepraszamy Włochów i tak dalej, to państwo, tam się toczy taka gra, której my już w tej chwili nie śledzimy prawie, że, dlatego, bo zajmujemy się tylko, dlatego, że zajmujemy się tylko pandemią, ale w tej chwili ja widzę początki możliwego rozpadu wręcz strefy euro lub Unii i to jest bardzo niepokojące. Być może gracze na rynku walutowym są też tacy przewidujący. No, mam nadzieję, że do tego nie dojdzie, ale to nie wygląda dobrze. To południe Europy i północ Europy są od siebie coraz bardziej oddalone.
Rozumiem, że scenariusz napięć na linii Rzym-Bruksela wspiera w takim przypadku dolara i osłabia euro.
Tak, można się obawiać, że to jest jeden z czynników, który osłabia euro. To tak może być, jak najbardziej. Bo jak tylko wrócimy do jakiegoś stanu tej nowej równowagi, nowej normalności, to Włochy mogą tutaj stanąć okoniem bardzo mocno. Oni będą potężnie zadłużeni, będą chcieli pomocy Brukseli. Nie wiem, czy Niemcy, Holendrzy się na to zgodzą i może być z tego duża, duża sprawa. No wolę nie krakać, bo to jeszcze kawał czasu do tego.
To ciekawe. Jasne, znaczy wydaje się zasadne pytanie, dlaczego mieliby się nie zgadzać, skoro to jest również w ich interesie. Nie sądzi pan, że nie to, że solidarność europejska, ale też, no właśnie.
Więc może się w końcu zgodzą. No może się w końcu zgodzą. Przede wszystkim chodzi o te euroobligacje. To wydaje się, że to jest najważniejsza sprawa, że euroobligacje by jakoś tam ten konflikt łagodziły przynajmniej. Trzeba pamiętać o tym, że euroobligacje są dla strefy euro, a my w niej nie jesteśmy.
Tak jest. A propos nas, złoty będzie testował maksima kursów versus główne waluty światowe, czy odeszliśmy od tych szczytów na dobre?
No to jak widzimy w tej chwili zachowuje się bardzo spokojnie. Oczywiście na wysokich poziomach są kursy, ale bardzo spokojnie. Ja teraz patrzę sobie na spadek euro-dolara 28 setnych, no i rzeczywiście to podnosi dolar złotego o 34 setne, normalna reakcja, ale w stosunku do euro nie ma zmiany. W związku z tym złoty naprawdę wbrew wieszczeniu wielu ekonomistów naszych, że to luzowanie ilościowe Narodowego Banku Polskiego, że kupowanie obligacji, które znacznie obniża ich rentowności, że to wszystko może spowodować przecenę złotego. Ja tego na razie nie widzę, aczkolwiek w swoich pisanych tekstach zwracam uwagę na to, że jest rysowany przez kursy, żeście panowie przed chwilą to pokazywali, Tak, taki proporzec, to się w analizie technicznej nazywa się proporcem, taki duży proporzec. No on zazwyczaj jest zapowiedzią dalszych kontynuacji trendu, czyli wzrostu. No i to jest niepokojące, ale tylko od strony technicznej, w związku z tym, ponieważ technika w 55% ma rację, a w 45% nie ma, to miejmy nadzieję, że mieścimy się w tych 45%.
No, z tymi prawdopodobieństwami to różnie może być, jak wiadomo. Z wydarzeń, które powinniśmy podsumować w tym tygodniu, no jest lokalny szczyt, jeżeli chodzi o cenę złota. Siedmioletni rekord pobity. No i widać, że no, kontynuacja trendu wzrostowego, jeżeli chodzi o notowania złota.
No akurat mówimy w dniu, w którym złoto się koryguje, cena złota się koryguje, ale rzeczywiście
No, ale w tym tygodniu rekord padł.
tak, padł. Cena jak po przebiciu 1690, to akurat w wielkanocny poniedziałek, w którym Wall Street działało, rynki działały w Stanach Zjednoczonych, wtedy zostało przebite te 1690, co otworzyło drogę ku 1800, bo tam jest poważny opór. W tej chwili Goldman Sachs mówi o właśnie docelowym poziomie 1800. Chociaż ja myślę, że gdyby doszło do 1800, to i z czasem 1920, czyli szczyt wszechczasów, też zaatakujemy. Na razie, jak widać, jest jakieś cofnięcie. Złoto zachowuje się dziwnie, dlatego że już było widać, że jeżeli jest poprawa nastrojów, to złoto też drożało. Taki był, kilka dni takich było. Wydawało się, że taka korelacja będzie obowiązywała, a w tej chwili widać, że jest znakomita poprawa nastroju, a złoto tanieje, bo umacnia się dolar. Także jest totalne zamieszanie. Trzeba liczyć, trzeba patrzeć na 1690 znowu, czy ono utrzyma, czyli czy po przełamany opór stał się wsparciem, tak powinno być, bo jeżeli tak będzie, to rzeczywiście według mnie droga do 1800 będzie otwarta. Na razie gracze na rynku złota nie bardzo mogą się połapać, można powiedzieć, jaka korelacja ma naprawdę obowiązywać. Ja też nie bardzo mogę się połapać, oprócz tego, że wydaje się, że złoto powinno drożeć.
Zobaczymy, będziemy obserwować kurs złota. Rozumiem, że kursu bitcoina pan nadal nie obserwuje również w zaciszu domowym.
Nie, no przed rozmową z panem redaktorem zawsze sobie zerknę, ale to przyznam, że wczoraj zerknąłem, a nie dzisiaj. No wczoraj było około 7000.
A dzisiaj już trochę wyżej.
Dzisiaj nie widziałem.
7000, jeżeli dobrze widzę,
No pewnie tak, bo jak wszystko drożeje, to i Bitcoin drożeje.
100 prawie.
Tak, no normalne. Kasyno.
Kasyno powiada pan. Dobrze. Nie mówiliśmy jeszcze o perspektywach dla giełdy polskiej.
Tak jest.
Sporo mówiliśmy o Stanach Zjednoczonych. Powiedzmy zatem trochę coś o WIG-u 20, o tym, jak mogą zachowywać się indeksy w Warszawie, biorąc pod uwagę no, wszystkie bolączki, które z notowaniami tych indeksów się wiążą, czyli duży udział spółek Skarbu Państwa oraz sektora finansowego.
No tak, no, nasza giełda wystartowała szybciej, dołek zaliczyła szybciej niż inne giełdy poza Polską. Chyba to był 16 marca, tak mi się wydaje. I tyle. No i w tej chwili rzeczywiście próbujemy powoli odrabiać straty. Idzie nam to bardzo powoli, to też jest prawda. Wsparcie jest na 1500 punktach, opór jakiś tam na 1700 bodajże, bo tam jest chyba 50% zniesienia spadków. I na razie tylko tyle można powiedzieć. Powinniśmy się posuwać za giełdami europejskimi przede wszystkim i tyle. Czy to będzie tak szybki ruch, jak widzimy w tej chwili na przykład w Niemczech, 3%, ponad 3% wzrostu Xetra DAX? Wątpię, dlatego że no właśnie Xetra DAX stracił 4% podczas naszej przeceny, my nieco mniej. W związku z tym być może teraz rośnie szybciej, ale no według mnie ruch będzie w tym samym kierunku. Ja zakładam, że będzie to ruch do góry. I trochę może nas, jeszcze dodam tylko, że trochę może naszych inwestorów martwić to właśnie, o czym żeśmy mówili przedtem, czyli to odmrażanie naszej gospodarki na razie to jest tylko zabawa, a nie odmrażanie, usunięcie absurdów, a nie prawdziwe odmrażanie.
Pani? Tak.
I to może inwestorów martwić, bo też mogą zakładać, że będziemy z tyłu za innymi krajami, które szybciej i mocniej będą pomagały i szybciej będą odmrażały.
Czyli krótko mówiąc, inwestorzy mogą być trochę zmrożeni brakiem odmrażania. To spójne dosyć.
O, bardzo ładny slogan, bardzo dobry slogan, tak.
Pani Donata życzy panu dużo zdrowia i przy okazji mi też życzyła, więc bardzo dziękujemy pani Donato.
Dziękujemy, dziękujemy.
Odwzajemniamy oczywiście życzenia, dziękując za udział w dzisiejszym programie Piotrowi Kuczyńskiemu i wszystkim państwu na Facebooku. To było podsumowanie tygodnia. Życzymy udanego weekendu, który spędzimy głównie w domach, tak? Bo parki i lasy otwierają dopiero od poniedziałku, prawda?
Dziękuję bardzo. Tak, oczywiście, oczywiście. No tak, ale inspektor Ciarka w zeszłym tygodniu przed świętami powiedział, że do swojej nieruchomości innej można pojechać, więc, a ja mam na Warmii swoją nieruchomość inną, więc mógłbym pojechać, tylko jeszcze jest za zimno.
To rzecznik policji.
Aha, no i wtedy musiałby pan użyć maseczki jednak przy wyjściu, to też warto mieć na uwadze, albo szalika.
Ale w samochodzie już nie.
A droga z mieszkania do samochodu.
Poprosiłbym żonę, żeby podjechała pod klatkę, skoczyłbym szybko do samochodu. No tak, no.
Takie życie i takie problemy w czasach epidemii. Bardzo dziękujemy za dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Życzymy wszystkiego dobrego. Widzimy się za tydzień w podsumowaniu tygodnia z Piotrem Kuczyńskim. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.